W dniu dzisiejszym na placu Piłsudskiego w Kutnie odbyło się spotkanie Dariusza Jońskiego z Koalicji Obywatelskiej z dziennikarzami. Podczas spotkania oficjalnie ogłosił swój start do Sejmu z list Koalicji Obywatelskiej.
Chcę, aby Kutno miało swojego ambasadora w parlamencie, w Sejmie. Chcę się zobowiązać również jako Dariusz Joński, że jeśli zostanę obdarzony mandatem zaufania, takim jak między innymi rok temu, to będę chciał otworzyć biuro tutaj poselskie w Kutnie, bo uważam, że opozycji się należy po prostu, żeby mieć swojego przedstawiciela w Kutnie i aby był ambasadorem w Sejmie. Czym chciałbym się zająć? Są dwa punkty, które niewątpliwie są palące w Polsce. Pierwszy to jest absolutnie służba zdrowia. Kolejki do specjalistów w ostatnich 4 latach wydłużyły się z 2 do 4 miesięcy. Mówię o średnim. Są oczywiście specjaliści, o których się skróciły, ale jest ich niewielu. W większości się wydłużyły. Na SOR-ach, jak słyszymy, czeka się czasami parę godzin. To jest niebywałe. Parę godzin. Ostatnio czytałem, że nawet do 9 godzin. W naszym projekcie i w naszym programie Koalicji Obywatelskiej mówimy o nastu minutach, aby taka osoba była obsłużona. No, niewątpliwie cała reforma służby zdrowia to jest priorytet i to, na co zwracają uwagę mieszkańcy nie tylko Kutna, nie tylko mieszkańcy województwa łódzkiego, ale całego kraju. I druga rzecz, szalenie istotna. Mamy na tą chwilę niskie bezrobocie, faktycznie jedno z najniższych od ostatnich lat, ale ludzie narzekają i słusznie na cały czas dość niskie płace. Mamy wysoką inflację, coraz więcej kosztuje nas życie, a ludzie zarabiają cały czas mało. I dlatego też Koalicja Obywatelska proponuje w naszym programie, aby połączyć aktywność zawodową z pewnym dodatkiem dla osób, które będą pracowały. Czyli jeśli ktoś będzie dostawał minimalne wynagrodzenie do kwoty 4,5 tysiąca, to będzie od państwa dostawał kwotę 600 zł. Tak, aby połączyć aktywność zawodową właśnie z takim specjalnym dodatkiem. Będziemy chcieli to promować, dlatego że często ludzie mówią, no nie ma problemu z pracą, ale jest problem jakby z wysokością tego wynagrodzenia. Nie można przerzucać jakby wszystkiego na stronę pracodawców. Państwo też powinno się poczuć w roli tego, który stymuluje jakby również wzrost wynagrodzeń. To są dwa tematy, które będę chciał najczęściej oczywiście poruszać, no ale oczywiście dochodzą te regionalne, jak słynne już to wysypisko śmieci w Zgierzu, które będę chciał przygotować specjalną specustawę, bo tu nie wystarczy już zwykły interwencjonizm. Tutaj potrzeba specjalnej specustawy, która między innymi rozstrzygnie tę sprawę i zlikwiduje to wysypisko, które faktycznie jest niebezpieczne dla wszystkich osób mieszkających w promilu, można powiedzieć, 50 km od Zgierza. Więc jest kilka regionalnych, o których będę chciał mówić, ale te dwie sprawy, sprawy wynagrodzeń i służby zdrowia, będą mi szalenie bliskie.
Rozpoczynam kampanię już teraz. Od soboty będzie można mnie spotkać również w Kutnie. Będę prowadził tę kampanię bezpośrednio, tak jak w wyborach samorządowych. Będę chciał rozmawiać z mieszkańcami Kutna, całego powiatu, jak i całego regionu. Tym razem nieco większy okręg, bo 12 powiatów, 102 gminy i 50 parę dni kampanii, więc wiele nieprzespanych nocy przed nami, ale jestem przekonany, że jesteśmy w stanie wygrać z PiS-em. W wyborach samorządowych prawie się zrównaliśmy. PiS wygrał jednym mandatem w sejmiku. Mam nadzieję, że tą drugą połowę meczu, mówię o tych wyborach, wygra opozycja i Koalicja Obywatelska.